Lotnisko Chopina w Warszawie tętniło życiem jak zwykle o tej porze dnia. Przez ogromne hale przewijały się setki pasażerów, jedni spieszyli do odprawy, inni żegnali się z bliskimi. W powietrzu unosiła się mieszanina zapachu kawy z pobliskiej kawiarni i lekkiego stresu, który zawsze towarzyszył podróżom. Przy jednym z głównych punktów kontroli bezpieczeństwa stał funkcjonariusz Straży Granicznej, starszy sierżant Marek Zieliński. U jego boku, spokojny i skupiony, siedział owczarek niemiecki o przenikliwym spojrzeniu, pies służbowy o imieniu Rex. Rex należał do grupy K dziewięć i od lat pełnił służbę w warszawskim porcie lotniczym. Był nie tylko psem wykrywającym substancje zakazane, ale także niezawodnym partnerem Marka. Jego czujność nieraz pozwoliła uniknąć sytuacji kryzysowych. Marek ufał mu bezgranicznie, wiedział, że każdy ruch psa miał znaczenie. Tego dnia, gdy tłum mijał ich bez większego zainteresowania, uwagę Rexa przyciągnęło coś nietypowego. Zawiesił wzrok na ławce stojącej tuż przy jednym z wyjść do strefy odlotów. Siedziała tam dziewczynka, nie więcej niż osiem lat. Miała na sobie nieco za dużą, bordową kurtkę i mocno przytulała plecak, jakby był jej jedyną ostoją. Łzy płynęły jej po policzkach, a drobne dłonie nerwowo ściskały szelki plecaka. Rex, spokojnie, powiedział półgłosem Marek, widząc, że pies wbił wzrok w dziewczynkę. Jednak zamiast się uspokoić, Rex wyprostował się i wydał niski, ostrzegawczy pomruk. Marek zmarszczył brwi. Nigdy wcześniej nie widział u niego takiej reakcji wobec dziecka. Chciał skorygować psa, ale wtedy wszystko wydarzyło się błyskawicznie. Rex szarpnął smyczą i ruszył biegiem w stronę ławki. Dziewczynka podniosła głowę, zaskoczona, lecz nie zdążyła zareagować. Owczarek wskoczył na nią, przewracając ją na ziemię. Rozległy się krzyki. Kilku pasażerów odsunęło się gwałtownie, ktoś zawołał: zabierzcie tego psa. W tej samej chwili z plecaka dziewczynki wypadł niewielki pakunek, owinięty w szarą tkaninę. Toczył się po podłodze i zatrzymał tuż obok psa. Marek dopadł do dziewczynki w ułamku sekundy. Serce biło mu jak szalone, był przekonany, że ludzie w hali myślą, iż to atak. Tymczasem Rex nie zwracał uwagi ani na tłum, ani na przerażoną ośmiolatkę. Stał nad pakunkiem, spięty jak struna, z sierścią zjeżoną na karku. Jego ciało mówiło jedno, to jest coś ważnego. Rex, zostaw! Krzyknął Marek, ale pies nawet nie drgnął. Dziewczynka podniosła się powoli, z szeroko otwartymi oczami, przestraszona i bezradna. Na jej policzkach nadal błyszczały łzy. Ja, ja nic nie zrobiłam, wyszeptała, cofając się o krok. Zgromadzeni ludzie zaczęli szeptać między sobą, niektórzy wyciągali telefony, nagrywając całą scenę. Atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. Marek przykucnął i ostrożnie sięgnął po pakunek, ale zanim jego dłoń dotknęła materiału, Rex zawarczał głęboko, jakby chciał ostrzec: nie ruszaj.
Funkcjonariusz znał swojego psa zbyt dobrze, by to zignorować. Jeśli Rex reagował w ten sposób, musiał mieć ku temu powód. Podniósł wzrok na dziewczynkę. To twoje? Zapytał spokojnym tonem, starając się, by nie zabrzmiało to jak oskarżenie. Dziewczynka skinęła głową, jeszcze bardziej przyciskając ramiona do siebie. To, to było w plecaku mamy. Słowo mama zawisło w powietrzu, wywołując dodatkową nutę niepokoju. Marek zrozumiał, że sprawa jest poważniejsza, niż początkowo sądził. Jeśli Rex wyczuł w pakunku coś niezwykłego, to mogło być równie dobrze coś groźnego, jak i zupełnie nieoczekiwanego. Pies wciąż patrzył w skupieniu na owinięty materiał, jakby próbował przebić się przez warstwy tkaniny samym spojrzeniem. Marek poczuł, że tu zaczyna się coś, co zmieni ten dzień na długo, dla niego, dla Rexa i dla tej nieznajomej dziewczynki. Sofia siedziała skulona na krześle w pokoju służbowym obok stanowiska ochrony. Była cicha, jakby bała się odezwać, a jej dłonie nerwowo bawiły się zamkiem w plecaku. Marek zerkał na nią od czasu do czasu, ale nie naciskał. Wiedział, że dziewczynka przeżyła w hali ogromny szok, a dodatkowo znajdowała się w obcym miejscu, z nieznajomymi ludźmi. W jej głowie obrazy mieszały się z rzeczywistością. Widziała mamę, która jeszcze kilka miesięcy temu trzymała ją za rękę i prowadziła na spacer po warszawskiej starówce. Mama zawsze uśmiechała się szeroko, miała głos spokojny i pewny. Potem nagła choroba zabrała ją szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Od tego momentu wszystko w życiu Sofii się zmieniło. Teraz leciała do ciotki w Gdańsku, by tam zamieszkać, ale to nie dawało jej poczucia bezpieczeństwa. Jedynym punktem oparcia była ta stara, wysłużona torba mamy. W środku znajdowały się drobiazgi, stary portfel, kilka fotografii i zwinięta koszulka, której mama używała podczas pracy. Sofia nie rozumiała, dlaczego pies tak gwałtownie zareagował właśnie na nią. Czuła tylko, że ten przedmiot jest dla niej najcenniejszą pamiątką. Tymczasem Marek, stojąc z boku, miał gonitwę myśli. Rex nigdy nie atakuje bez powodu. To najlepszy pies, z jakim kiedykolwiek pracowałem. Wiem, że reaguje na zapachy, których ja nie mogę nawet poczuć. Ale dlaczego tym razem jego zachowanie wyglądało tak gwałtownie? Przypomniał sobie godziny spędzone na szkoleniach. Widział przed oczami plac treningowy, gdzie psy uczyły się reagować na konkretne substancje, na materiały używane w symulacjach zagrożeń. Wiedział, że Rex miał instynkt niemal niezawodny. Może ta dziewczynka nosi coś, co przypomina mu zapach z ćwiczeń? Zastanawiał się, spoglądając na pakunek leżący teraz na stole. Był rozdarty. Z jednej strony musiał myśleć o bezpieczeństwie pasażerów i o tym, że w hali wszyscy byli świadkami ataku psa na dziecko. Z drugiej, znał swojego partnera lepiej niż ktokolwiek i nie mógł go od tak potępić. Marek podszedł bliżej do Sofii. Uklęknął, by znaleźć się na jej wysokości. Wiesz, Rex ci nie chciał zrobić krzywdy, powiedział łagodnie. On coś poczuł.
Coś, czego ja nie potrafię wyjaśnić. Możesz mi pokazać, co masz w plecaku? Dziewczynka spojrzała na niego niepewnie, a potem na psa, który leżał obok, lecz nadal bacznie obserwował pakunek. W końcu, powoli, rozpięła plecak. Z drżeniem wyciągnęła zwiniętą koszulkę. Była sprana, z lekkimi śladami farby na rękawie. To mamy, wyszeptała. Zawsze ją nosiła w pracy. Ja, ja nie chciałam jej zostawiać. Marek wziął ubranie ostrożnie w dłonie. Czuł jedynie zapach starych tkanin, nic więcej. Ale Rex natychmiast podniósł głowę i zamachał ogonem, wydając z siebie ciche popiskiwanie. Reakcja psa była zupełnie inna niż ta, którą widzieli w hali. Tym razem nie było w niej agresji, tylko coś na kształt radości połączonej z tęsknotą. Rex, Marek szepnął, a potem spojrzał na Sofię. A czym zajmowała się twoja mama? Dziewczynka przez chwilę milczała, jakby nie wiedziała, czy powinna odpowiedzieć. W końcu jednak powiedziała cicho, mama trenowała psy. Duże psy, takie jak on. Marek poczuł, jak coś w nim drgnęło. Nagle cała sytuacja zaczynała układać się w logiczny ciąg. Jeśli ta kobieta była trenerką, mogła mieć kontakt z Rexem, gdy był jeszcze młodym psem na początku szkolenia. A zapach koszulki, to by wyjaśniało, dlaczego zareagował tak gwałtownie. Poczuł też dziwną więź z dziewczynką. Widział w jej oczach samotność, ale i ogromną potrzebę bliskości. Sam wiedział, ile razy to właśnie Rex uratował go przed poczuciem izolacji w pracy pełnej napięcia i odpowiedzialności. Wstał, położył dłoń na głowie psa i spojrzał na Sofię. Wygląda na to, że twój plecak kryje historię, której nikt się tu nie spodziewał. Rex, jakby na potwierdzenie tych słów, podszedł bliżej dziewczynki i delikatnie dotknął jej dłoni nosem. Sofia uśmiechnęła się przez łzy, pierwszy raz od długiego czasu. Wieść o incydencie z halą odlotów szybko rozeszła się po lotnisku. Kilku świadków nagrało zajście telefonami i nagrania zaczęły już krążyć w mediach społecznościowych. Ludzie komentowali, że pies rzucił się na bezbronne dziecko. Marek wiedział, co to oznacza: presję przełożonych, pytania dziennikarzy i, co gorsza, groźbę zawieszenia Rexa w obowiązkach. W pokoju służbowym atmosfera była gęsta. Do środka wszedł młodszy oficer, który przekazał Marekowi krótką, ale wymowną informację. Kierownik chce wiedzieć, co się tam wydarzyło. Ludzie są oburzeni. Niektórzy żądają, żeby psa natychmiast odwołać ze służby. Marek poczuł ucisk w żołądku. Widział, że Sofia wciąż siedziała cicho, a Rex leżał tuż przy niej, zachowując się spokojnie, jakby całe zamieszanie w hali nigdy nie miało miejsca. Kontrast między jego zachowaniem a obrazem nagranym przez pasażerów był uderzający. To nie był atak, powiedział Marek stanowczo. Rex zareagował na coś w plecaku dziewczynki.
Spróbuj to udowodnić, rzucił oficer. Ludzie widzieli, jak przewrócił dziecko. W tej chwili Marek poczuł się rozdarty. Z jednej strony wiedział, że jego zadaniem jest chronić pasażerów i uspokoić opinię publiczną. Z drugiej, ufał instynktowi psa bezgranicznie. Nigdy nie zawiódł. Gdyby teraz dał się przekonać, że Rex postąpił źle, zdradziłby ich więź. Spojrzał na Sofię, której oczy były zaczerwienione od płaczu, ale twarz zdradzała, że próbowała zrozumieć sytuację. Dziewczynka sama czuła się oskarżona, choć wiedziała, że nie zrobiła nic złego. Konflikt narastał na kilku poziomach. Oficjalny, między wymaganiami służby a instynktem psa. Prywatny, między obowiązkiem Marka a jego lojalnością wobec Rexa. I emocjonalny, bo na środku całej burzy stało dziecko, które dopiero co straciło matkę. Marek postanowił działać szybko. Otworzył plecak Sofii i wyjął koszulkę. Jeszcze raz podał ją Rexowi. Pies natychmiast ożywił się, uniósł uszy, zamachał ogonem, po czym usiadł i spojrzał na Marka z miną, którą ten znał aż za dobrze, to była reakcja na znajomy zapach, nie na zagrożenie. To nie jest przypadek, mruknął do siebie Marek. Rex coś rozpoznał. Poprosił Sofię, by opowiedziała więcej o swojej mamie. Dziewczynka, choć niepewnie, zaczęła mówić. Jej głos był cichy, ale każde słowo wywoływało w Marku coraz większe zdumienie. Mama pracowała ze zwierzętami, z psami służbowymi. Czasem zabierała mnie na plac treningowy. Pamiętam, że były tam takie duże psy, uczyła je różnych komend. Zawsze mówiła, że psy mają lepszą pamięć niż ludzie. Marek zamarł. W jego głowie pojawił się obraz sprzed lat. Był wtedy młodym funkcjonariuszem, a Rex dopiero zaczynał szkolenie. Wśród instruktorów była kobieta o łagodnym, ale stanowczym tonie głosu. Pamiętał, że Rex od razu reagował na nią inaczej niż na innych. To była kobieta z pasją i doświadczeniem. Jak się nazywała twoja mama? Zapytał. Anna, odpowiedziała Sofia, a łzy znów napłynęły jej do oczu. Anna Lewandowska. Marek poczuł, że serce mu przyspiesza. Oczywiście, że pamiętał to nazwisko. Anna Lewandowska była jedną z trenerek, które wprowadzały Rexa do służby. To ona ćwiczyła z nim podstawowe komendy, to jej koszulka patrzniała dla psa czymś znajomym, czymś, co tkwiło w jego pamięci. Zrozumiał, że cała reakcja Rexa w hali była nieporozumieniem. Pies nie atakował, on rozpoznawał. Pomylił sytuację, ale działał zgodnie z instynktem, próbując dotrzeć do źródła zapachu, który łączył się z jego wczesnymi doświadczeniami. To odkrycie było punktem zwrotnym. Marek wiedział, że musi teraz przekonać przełożonych i opinię publiczną, że Rex nie jest zagrożeniem, tylko nosicielem niezwykłej historii. Ale to zadanie wcale nie było łatwe.
Z jednej strony miał w rękach dowód, reakcję psa i opowieść Sofii. Z drugiej strony miał nagrania z hali i ludzi, którzy już wydali swój osąd. Patrząc na dziewczynkę i na psa, Marek podjął wewnętrzną decyzję. Będzie walczył zarówno o dobre imię Rexa, jak i o to, by historia Anny Lewandowskiej została usłyszana. Wiedział, że prawda musi wyjść na jaw, nawet jeśli droga do niej będzie pełna sprzeczności i trudnych rozmów. Marek trzymał w dłoniach koszulkę Anny Lewandowskiej i czuł, że historia zatoczyła niespodziewane koło. W pokoju panowała cisza, przerywana jedynie oddechem Sofii i spokojnym pomrukiem Rexa, który wyraźnie nie chciał się od niej odsunąć. Funkcjonariusz wiedział, że to właśnie teraz musi wyciągnąć wnioski z tego, co odkryli. Dziewczynka patrzyła na niego niepewnie. To naprawdę był pies, którego mama szkoliła? Zapytała cicho, jakby bała się, że odpowiedź odbierze jej resztkę nadziei. Marek przytaknął powoli. Tak. Pamiętam twoją mamę. Była jedną z najlepszych. To ona pomagała przygotować Rexa do pierwszych zadań. On cię nie skrzywdził, Sofio. On cię rozpoznał. Słowa zawisły w powietrzu, a dziewczynka odruchowo przykryła twarz dłońmi. Płakała, ale tym razem były to łzy ulgi, nie strachu. Rex zbliżył się, polizał jej dłonie i usiadł obok, opierając łeb o jej kolana. Scena była tak wzruszająca, że Marek poczuł ścisk w gardle. Do pokoju wszedł przełożony, widocznie podenerwowany. Zieliński, cała sytuacja wymknęła się spod kontroli. Ludzie w hali wciąż komentują, nagrania poszły w sieć. Potrzebuję wyjaśnień. Marek wstał, trzymając koszulkę w dłoniach. Panie inspektorze, to nie był atak. Rex wyczuł zapach kobiety, która kiedyś go szkoliła. To była matka tej dziewczynki. Koszulka w plecaku nie jest żadnym zagrożeniem, to pamiątka. Reakcja psa była instynktowna, emocjonalna. Inspektor zmrużył oczy, jakby próbował ocenić, czy to wystarczy. To nie zmieni faktu, że w oczach pasażerów pies przewrócił dziecko. Ale może zmieni fakt, jak historia zostanie opowiedziana, odpowiedział Marek pewnie. Jeśli wyjaśnimy, że Rex rozpoznał zapach dawnej trenerki, że to była reakcja na więź, nie zagrożenie, ludzie zrozumieją. Wiedział, że nie ma innej drogi. Musiał przedstawić sprawę tak, by nikt nie zwątpił w lojalność psa. Przełożony przez chwilę się wahał, po czym westchnął ciężko. Dobrze. Masz moje pozwolenie, żeby to wyjaśnić. Ale jeśli opinia publiczna tego nie kupi, Rex zostanie odsunięty.
Marek skinął głową. Wiedział, że to ryzyko, ale nie miał zamiaru się poddawać. Jeszcze tego samego dnia Marek poprosił, aby pozwolono mu zabrać Sofię i Rexa z powrotem do hali. Na początku nikt nie był zachwycony tym pomysłem, ale w końcu zgodzono się, by spróbować odbudować zaufanie pasażerów. W hali odlotów panował gwar, ale gdy ludzie zobaczyli powracającego psa, natychmiast rozległy się szepty. Niektórzy się cofnęli, inni wyciągnęli telefony. Marek wszedł na środek, a obok niego stanęła Sofia, mocno ściskając w rękach koszulkę mamy. Rex siedział spokojnie, jakby wiedział, że musi udowodnić swoją niewinność. Proszę państwa, zaczął Marek głośno, tak by wszyscy słyszeli. Ten pies nie zaatakował dziecka. On rozpoznał zapach kobiety, która go kiedyś szkoliła. Matki tej dziewczynki. Koszulka, którą niesie Sofia, była pamiątką po niej. To nie zagrożenie, to wspomnienie. W tłumie zapadła cisza. Wszyscy patrzyli, jak dziewczynka drżącymi dłońmi pokazuje koszulkę. Rex podszedł i usiadł tuż przy niej, kładąc łeb na jej kolanach. Było w tym coś tak szczerego i prostego, że nawet najbardziej sceptyczni pasażerowie nie potrafili tego zignorować. Jedna z kobiet w tłumie powiedziała półgłosem, on ją chronił, nie atakował. Słowa rozeszły się jak echo, zmieniając ton rozmów. Ludzie schowali telefony, zamiast nagrywać patrzyli w milczeniu na scenę, która nagle nabrała zupełnie innego znaczenia. Marek poczuł ulgę. Wiedział, że ta chwila ocali Rexa. Ale nie tylko psa. To spotkanie odmieni także życie Sofii. Kilka godzin później, gdy sytuacja się uspokoiła, Marek usiadł obok dziewczynki. Sofio, Rex niedługo przejdzie na emeryturę. Pomyślałem, może chciałabyś go wtedy odwiedzać? Może nawet zabrać do siebie? Oczy dziewczynki rozszerzyły się ze zdumienia. Naprawdę mogłabym? Myślę, że on by tego chciał, uśmiechnął się Marek, głaszcząc psa po karku. Twoja mama była dla niego ważna. A teraz ty możesz być. Sofia przytuliła Rexa, który polizał jej policzek i położył się u jej stóp. Tłum, który jeszcze niedawno patrzył z oburzeniem, teraz stał w ciszy, świadomy, że widzi coś niezwykłego, odrodzenie więzi, której nie przerwała nawet śmierć. Marek wiedział, że nie wszystkie dylematy da się rozwiązać od razu, ale jedno było pewne. Historia Rexa, Anny i Sofii zostanie zapamiętana jako dowód na to, że lojalność i pamięć psa potrafią sięgnąć dalej niż ludzkie wyobrażenia.